GoPro 12. Specyfikacja jest bardzo podobna do GoPro 11.
4K, 16:9, 30 klatek, Horizon Lock, wysoki bitrate. Jest taka opcja, wysoki bitrate, który powoduje aż do 120. To dużo. Na selfie styczku Horizon Lock co to oznacza? Oznacza to, że mogę kręcić kamerą i nic się tutaj nie powinno z horyzontem zmieniać. Powinno być cały czas w poziomie. To jest bardzo fajna opcja. Zobacz. Kręcę i dalej jestem w poziomie, bo horyzont jest zatrzymany. To jest marzenie każdej kamery sportowej. 5K. 5K, 16:9, 60 klatek, Horizon Level. Co to oznacza? Oznacza to, że mniej więcej do 30% możemy się przechylić i nie powinno się przekręcić. I jeszcze, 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 jeszcze i dopiero teraz. I jeszcze, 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 jeszcze i dopiero teraz. Pójdźmy szeroko. I teraz High View, czyli super szeroko. Tak to wygląda. Ach, ale jest szeroko. Stabilizacja jest regularna. Nie no, ładnie. Tutaj wszystko jest w tle, ale jest tak szeroko, że trzeba by uderzyć w rower.
Jest możliwość utworzenia timelapsów 4K, czyli takie przyspieszone tempo. Szukałem zwolnionego tempa, ale niestety nie znalazłem w ustawieniach. Test stabilizacji wideo. Ten rower nie ma żadnej amortyzacji, to jest sztywny rower i wyboista, kamienista droga. Bez stabilizacji, wyboisto. Ze stabilizacją, cyfrowa stabilizacja tutaj robi robotę. Hyper 6 również pięknie się tutaj prezentuje. HDR, tak proszę Państwa, można nagrywać w HDR-ze. Znalazłem ciekawe akwarium i ciekawą rybę w akwarium. Napiszcie, co to jest za ryba. Wygląda na drapieżnika. Przepiękna jest, taka zdrowa widać. No. Aż mam ochotę Może sobie kupię pangę albo sandacza. Co to za ryba? Ciekawa. Migotanie światła. W 60 ustawione migocze dość intensywnie. Zmieńmy na 50 i tu już nam nie migocze, ale widzimy takie delikatnie zniekształcenia we wideo i no nie jest to tak przyjemnie jak u konkurencji DJI 4 Osmo Action. I troszeczkę tutaj nam odbiega jakością. Przewaga DJI-a. Jeszcze kilka lat temu, by zyskać w tak wspaniałą jakość wideo, wymagana byłaby od Ciebie profesjonalna kamera. A dzisiaj malutkie urządzonko praktycznie chowa się w dłoni i wygląda tak, jakbyś nagrał profesjonalną kamerą w tym trudnym, sztucznym oświetleniu. O, złoty stół. A to ciekawe. Zdjęcia, proszę bardzo. No zdjęcia zrobił, zobaczmy. O, odziwiająco robi te zdjęcia, odziwiająco tak, że jednak troszkę prześwietla. No smartfon by sobie z tym poradził, jest to jednak sport kamera i jest, można było powiedzieć, ok, selfiaczka sobie zrobisz, ale w nocy to już jest, panie kolego, jak z kartofla.
Ten sam sklep, ta sama pogoda, te same światła. Noc. No, definitywnie jest różnica między poprzednią wersją czyli 11 a 12, ale mam wrażenie, że jednak Osmo Action 4. No, ten mój rower było bardziej widać. Hola, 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 co tu się wydarzyło? Ustawiłem kolory na płaskie. Ale jest różnica, no to zupełnie inaczej. To nawet nie ma... No to teraz... Proszę, wszystko widać, rower. Widać wszystko, to chyba jest jaśniej nawet niż w Osmo Action. Nie no, teraz to można działać. To mi się podoba. Ha, ha, ha. Ha, ha.
Jak patrzę teraz na to wideo w postprodukcji, to szczerze mogę powiedzieć, że nie nadaje się do niczego. Kontynuujmy.
Wprowadź kod artykułu lub odszukaj właściwy artykuł.
Przesadzasz.
A, proszę ciebie, w Biedroneczce, pełne wyciągnięcie ręki, szeroki kąt. Za nami Biedronka, jakbyś chciał vlogować. Historia prawdziwa. Zobacz, jaki budynek piękny. No. 5K, 5,3K.
Fanta. Elektryczna pomarańcza. Gdzie idę? Tam jest mój rower.
Audio, Bluetooth audio. Myślisz, że możesz korzystać z Rode'a lub DJI? Nie. Nie możesz. Bezprzewodowo.
Oczywiście możesz podłączyć słuchaweczki, AirPodsy i tak dalej, Budsy. No ale jakość tych mikrofonów w tych słuchawkach jest... No właśnie, sam słyszysz. To nie. Jedynie zwiększasz zasięg.
Menu, patrz, przyciskasz i on tak czasami, wiesz, reaguje, nie reaguje. I ta animacja, no to czego ja mam tyle czekać? No to jest action, to trzeba szybko, wiesz, to jest trochę skrótów, prawda? O, to menu. I tutaj się paruje słuchawki. Swoje profile możesz ustawić, to jest fajne, że te profile są. Możesz nagrywać również w logu, jakbyś chciał, log. Ale uwierz, no to kto nagrywa w logu? Nikt nie użył. A bateria? Jasny gwint, bateria jest. Wcale tak długo nie trzyma. Jak nagrywam w 5K, to ucieka bardzo szybko. A ładowanie 20, przepraszam, 30 minut spędziłem w knajpie i naładowało się tam, nie wiem, 13-14%, gdzie w Osmo Action od 0 do 80 jest w 20 minut. Do 80, a nie 14. Co to jest? Co to się
Konkluzja? Jeśli wyobraził sobie wyścig między DJI Osmo Action a GoPro 12, no to w takiej samej są odległości od siebie od dawna. I to jest użytecznością, a jakością wideo. Który wybrać? Ciężki orzech do zgryzienia. Napisz w komentarzu, który byś ty wygrał. Wygrał i wybrał. No. Ja bym chętnie też wygrał. Dałem 200, no, w Mediamarku.